Czy mój brat naprawdę chce mnie zniszczyć? Szokująca prawda o rodzinie. Od zawsze uważałem, że rodzina powinna stać za sobą w trudnych chwilach. Kiedy jednak dowiedziałem się, że mój brat, Marcin, mówi naszym wspólnym znajomym, że jestem leniem i nieudacznikiem, poczułem, jakby ktoś wbił mi nóż w serce. Wszyscy w naszej paczce zaczęli unikać mnie, a ja nie miałem pojęcia, co się dzieje, dopóki nie usłyszałem o tym od Anity, mojej bliskiej przyjaciółki. Prawda, że niektórzy uważają, iż jesteś tylko takim weteranem, który nic nie robi? Powiedziała skromnie, jakby nie chciała mnie zranić. Byłem zły i zdruzgotany. Po długim namyśle postanowiłem skonfrontować się z Marcinem. Spotkaliśmy się w naszej ulubionej kawiarni, a ja nie mogłem się powstrzymać. Co ty sobie myślisz, opowiadając takie bzdury o mnie? Krzyknąłem, a w restauracji zapadła cisza. Jego wyraz twarzy zmienił się. Nie przesadzaj, nie mówię złych rzeczy, po prostu usłyszałem stąd i owad. Może powinieneś się zastanowić. Może to prawda? Odparł, co tylko pogłębiło moją frustrację. W przypływie gniewu wyzwałem go na pojedynek siłowy podczas najbliższego spotkania z paczką. Moja reakcja szokowała wszystkich, a ja miałem poczucie, że byłem zmuszony bronić swojego honoru. Teraz jednak, z perspektywy czasu, zastanawiam się, czy nie przesadziłem. Czy to ja jestem tym złym?